Jesteśmy na Orlenie przy ulicy Mogilskiej w Krakowie. I co? Odśnieżone totalnie. Żadnych zasp. Kable odłożone ładnie. Proszę, jak czysto powiedzieć. I ładujemy się. Znaczy kable odłożone, no A C nie. Dobra. Teraz tak. Bierzemy ten wiadomo. Drań się trochę zamarzł. No i do strzału uruchomił się. A demo ładuje. Żadna wilgoć nie chwyciło go, także idę sobie coś zamówić jeszcze do na stację i, i wracam zaraz. No i zobaczymy. Myślę, że się podładował troszeczkę, by wrócić do domu. Tu nam nie pokażę, bo nie ma karty jeszcze tych R F I D.